Dzień dobry, z Winnicy Kapitana witam Państwa Piotr Dudek. Zapraszam Państwa dzisiaj na film poświęcony wybarwianiu się ciemnych odmian winorośli w uprawie pod osłonami. Zechcę Państwu zaprezentować kilka odmian w takiej chronologicznej kolejności, jak będzie postępował proces ich wybarwiania. Dzisiaj mamy 9 lipca. Na ten moment wybarwiają się cztery odmiany i zapraszam właśnie do nich. Jako jedna z pierwszych wybarwianie w uprawie pod osłoną rozpoczyna u mnie odmiana Nero. Jest to odmiana, która nadaje się zarówno do uprawy pod osłonami, jak i w gruncie. Ma dobrą odporność i wykazuje przyzwoitą odporność na choroby. Ten krzew, który tutaj widzimy, w początkowych latach wegetacji wykazywał jakieś problemy z przyswajaniem składników pokarmowych. Większość liści miała nekrotyczne kropki zasychające. W tej chwili zdarza się już to sporadycznie na pojedynczych liściach. Również wykazywała tendencję do zasychania kwiatostanów. W tej chwili już to się nie dzieje, bardzo ładnie się zapyla i dobrze owocuje. Kolejna po Nero wybarwiać zaczyna się czekoladowa. Odmiana raczej do uprawy pod osłonami. Z tego, co się o niej czyta, to w uprawie gruntowej potrafi jednak kaprysić. No jest to odmiana, którą jednak warto mieć, bo jest ona przepyszna. Grona ma luźne, zwykle nie są to jakieś zwarte grona, ale jest dość plenna i warto pomyśleć o znalezieniu dla niej jakiegoś miejsca pod osłoną w namiocie foliowym, gdzieś pod ścianą i cieszyć się smakiem jej jagód. Bardzo wczesna odmiana, wcześnie dojrzewająca. No i co? No i przepyszna. Tawria, mniej znana, mniej popularna od swojej imienniczki Tawrii KW, jest to Vitis vinifera, o bardzo wczesnym okresie dojrzewania. Kolejna wybarwia się u mnie po Nero i czekoladowej.
Cóż o niej, no, mrozoodporność tej odmiany to jest minus 21 stopni w uprawie gruntowej. No, może mieć problemy w surowszych rejonach kraju. Odmiana wymaga długiego cięcia, bo przy krótkim cięciu jednak nie zawiązuje kwiatostanów. Kolejną odmianą, która na ten moment się wybarwia, jest Sphinx. Przypomnę, mamy dzisiaj 9 lipca. Jest to bardzo wczesna odmiana, bardzo atrakcyjna, o doskonałym smaku. No, odmiana, żeby wykazała swoje pełne walory smakowe, musi troszeczkę powisieć, ale za to jagody tej odmiany się nie psują. Może ona spokojnie powisieć dłużej na krzewie. Jest to hybryda. Mrozoodporność tej odmiany to jest w granicach minus 23 stopni. Odmiana z powodzeniem nadaje się zarówno do uprawy pod osłonami, jak i do uprawy gruntowej. Ciemna odmiana, wygląd jagód i gron bardzo atrakcyjny. Na tym zakończę ten krótki film. Gdy będą się wybarwiać kolejne odmiany, zechcę je Państwu zaprezentować jako ciąg dalszy do tego filmu. Gdy już ten film będzie gotowy, to będziecie go Państwo właśnie widzieli w tej chwili jako zajawkę na ekranie końcowym do tego filmu. Dziękuję za spotkanie, do usłyszenia i do zobaczenia.